Ba, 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 piu. Nigdy więcej nie będziesz żył. Pa, pa, pa. Zostaw go, ty wredna puchło. Ach, nie żyjesz. Trzeba go zabrać do domu. Chodź. Trzeba będzie go tu położyć. A ty, myszko, go przypilnuj. Mhm, dobrze. Idź se na śmietnisko, dobrze. Myszka poszła na śmietnisko, a ja idę do kuchni. Gdzie ja jestem? Pomocy, czy to jest jakiś żart? Czy co? O, widzę, że się obudziłeś. Obudziłeś. Ciekawy jesteś, gdzie jesteś? Tak, i to bardzo jestem popularny z YouTube'a. O, to ja cię oglądam, uratowałam cię, bo jestem bardzo słodka i bardzo lubię takich żółtych ludzi jak ty. I tylko są żółte figurki takie. Ja nawet jestem brelokiem, ale to nic, wypuszczę cię już. Tylko uważaj, bo na śmietnisku są czasami jakieś myszy, jakbyś tam poszedł. No dobra, nie martw się, pójdę. O, jest śmietnisko, trzeba wziąć te rzeczy tutaj. Inne na bok. Tak. Trzeba sprawdzić, co tu jest. To tak, najpierw sprawdzę. To, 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 bo w pudełkach zawsze są ciekawe rzeczy. I to. O nie, mysz! Ble, ble. O nie, to ten sam właściciel uratował. Przepraszam, to jestem ja, myszka tego, dlatego on mówił, a pozwoliłem już mieszkać w spokoju. Oczywiście mogę zostać twoim pokojem. O, dzięki, teraz się przejrzę. Buty. Pi, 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 pi. Proszę właściciel, proszę obróć się, proszę ożyj, proszę bądź żywy, bo ja cię kocham najmocniej na tym świecie i nikt bardziej by cię tak nie potraktował. Proszę zi, proszę zi.
Co jest to? Jedzenie, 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 okej. Mam jedzenie. Nakarmiliśmy go. Dobra, idę. Jestem dość blisko, miałem sprawdzić tę rzecz, patrz. Myszka, dla ciebie to. Ja idę się bawić. A ja buty znalazłem fajne dla siebie. To trzeba. I drugiego buta i teraz pasuje do siebie. La, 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 la. La, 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 la. Nawet salto umiem zrobić. Szpagat. Nikt by tak nie umiał. Ba, ba, ba. Bawię się. No, pudełko będzie potrzebne. A będzie, przyda się. Będę mógł se schować to, ale to wezmę. Odwieszę tam. Potem jest jakiś wieszak, na którym jest wszystkie innych rzeczy. To i to jest zabawka kota i też bla bla. Żeby się szybko ukryć. A szybko wchodzić. Szybko muszę się tu schować. O nie, ręka. Szybko szczupić się. Tak jak zawsze mama powtarzałam to za kapelusz. Ba, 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 ba. Gdzie jesteś? W 4 godzinach, dni, 5 dniach cię dogoniłem. Mam broń, ba, b, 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 b. I jak stój. Działo. Tak. Potrzebuję tego człowieka. Jest. O, jakaś zabawka. Mógłbym tą zabawkę torturować ile chcę. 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 Przydało mi się mocno to pudło. Ale zaraz będzie bam, bam, bam. Ba, bam, bam. I będzie po tej zabawce. On dużo włosów drapił. I tego znaleźć.
La, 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 la. O, dzień dobry, piesku. Jestem wielkim potworem. Znasz może takiego żółtego pieska, który ma takie włosy jak ty i bez butów? Nie, nie. On jest moim bratem bliźniakiem. Widziałem go ostatni raz w Płowanicy, w tym Krakowie. Jedzie do Krakowa, okej. Już nie skapnął się, że to ja. Bo może jestem w Krakowie. Stop, stop! Tak? On był w Krakowie, a nie Palowie. I też ten. On ma taki dom Nowy Piórnik. Jest bardzo popularny, tak jak ja, bo ja mam taki sam rzecz jak on i zobacz, przypominam ci kogoś? Bo to jesteś ty, baba. Na czym zakończę naszą historię. Jeśli chcecie drugą część, to wpadajcie na kanał na YouTube'a, bo to będzie wrzucone na YouTube.